Kończysz szkołę i zastanawiasz się, jakby to było pracować w służbach mundurowych? Ta praca to nie tylko zawód, ale przede wszystkim misja służenia innym i zapewnianiu bezpieczeństwa. W policji zyskujemy możliwość ochrony obywateli, zwalczamy przestępczość, co daje nam satysfakcję z czynienia dobra. Wojsko to z kolei miejsce, gdzie uczymy się dyscypliny, pracy zespołowej i mamy realny wpływ na obronę kraju. Praca strażaka to codzienna walka z żywiołami i pomoc w nagłych sytuacjach. Ten zawód przynosi dumę i uznanie społeczeństwa. Praca w służbie więziennej to wyjątkowa odpowiedzialność, polegająca na utrzymaniu bezpieczeństwa i porządku wśród osób odbywających karę. Ma to realny wpływ na resocjalizację skazanych. To praca, która daje stabilność zawodową, rozwija umiejętności interpersonalne i buduje poczucie dumy z spełnionej misji. Warto jest pracować w służbach mundurowych.